Przedstawiamy najważniejsze funkcje aplikacji do integracji z krajowym systemem e-faktur. Zobacz, jak ułatwi ona pracę w Twojej firmie. Warto na wstępie podkreślić najważniejsze cechy tego rozwiązania. Po pierwsze, pełna integracja. Aplikacja jest zintegrowana z systemem RAKS oraz z krajowym systemem e-faktur Ministerstwa Finansów. Działa jak most, który łączy oba systemy, dzięki czemu uporządkowane i opisane faktury trafiają prosto do modułu księgowego RAKS. Po drugie, centrum zarządzania. To wygodne centrum zarządzania dokumentami, zarówno dla księgowych, jak i pracowników firmy, a wszystko to z dowolnego miejsca czy urządzenia bez konieczności logowania się do programu RAKS. Po trzecie, mini obieg dokumentów. Integrator oferuje możliwość opisywania, segregowania i oznaczania faktur bezpośrednio przez osoby merytoryczne. Księgowa nie musi szukać informacji samodzielnie, dostaje kompletne dokumenty. Po czwarte, elastyczność. Program wspiera dowolne modele współpracy dostosowane do specyfiki i wielkości firmy. Pozwala na samodzielne zakładanie kont pracownikom, nadawanie im uprawnień lub przydzielanie określonych ról. Główny panel i organizacja pracy. Po zalogowaniu się do aplikacji od razu widzimy listę dokumentów pobranych z KSeF. Z lewej strony ekranu znajdują się dwie kluczowe sekcje: foldery i statusy. Foldery służą do grupowania faktur według dowolnych kryteriów, a statusy obrazują, na jakim etapie opracowania znajduje się dany dokument. Co ważne, oba te elementy można dowolnie konfigurować, dostosowując je do potrzeb firmy. Wszystkie zmiany na dokumentach można wprowadzać zarówno pojedynczo, jak i zbiorczo, co znacznie przyspiesza pracę. Współpraca merytoryczna. Okno klasyfikacji faktury pozwala na stworzenie prostego obiegu dokumentów i usprawnia komunikację na linii dział księgowości pozostałe działy firmy. Porządkowanie faktur, nadawanie im statusów, dodawanie opisów, załączników czy etykiet. Te czynności mogą wykonywać bezpośrednio pracownicy, którzy znają najlepiej kontekst danej faktury. Dzięki temu księgowa otrzymuje w jednym miejscu komplet informacji do dalszej pracy.
Może też dodawać własne komentarze lub przesuwać dokumenty do folderu do wyjaśnienia, sygnalizując pracownikowi potrzebę uzupełnienia danych. Osoby merytoryczne pracują w tym samym panelu, ale ich uprawnienia mogą być ograniczone tylko do wybranych funkcji. Aplikacja oferuje dwa tryby widoku: listę dokumentów oraz widok z podglądem faktury, co ułatwia szybką weryfikację. Ustawienia i fakturowanie. Spójrzmy teraz na ustawienia. Aplikacja potrafi automatycznie pobierać nowe faktury z KSeF, a my możemy decydować, które rodzaje dokumentów nas interesują. Mamy także pełną swobodę w tworzeniu folderów, statusów i innych elementów służących do klasyfikacji. Opcjonalnie aplikacja może być rozbudowana o moduł do wystawiania faktur sprzedaży, np. dla pracowników, którzy nie mają bezpośredniego dostępu do RAKS. Faktury wystawione w aplikacji są oczywiście wysyłane bezpośrednio do KSeF. Zarządzanie użytkownikami. A jak wygląda zarządzanie dostępem? Przejdźmy do panelu administratora. W panelu administratora widzimy listę wszystkich obsługiwanych firm oraz przypisanych do nich użytkowników. To tutaj decydujemy, jaki zakres uprawnień otrzymają poszczególni pracownicy. Dodatkowo system ról pozwala tworzyć gotowe szablony uprawnień. Dzięki temu możemy jednym kliknięciem przypisać ten sam zestaw pozwoleń np. kilkunastu osobom. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Regularnie publikujemy na nim nowe materiały dotyczące KSeF i nie tylko. Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. 35 lat doświadczenia.